Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Dzisiaj Wam przedstawię komputer do gier na Ryzenie 5. To jest propozycja komputera, to zapraszam Was do oglądania. Procesor, jaki wybrałem, to AMD Ryzen 5 3600X. Procesor posiada 6 rdzeni, 12 wątków. Socket procesora to AM4. Taktowanie procesora to 3,8 GHz. Ten procesor nie posiada układu graficznego, więc będziemy mieć dedykowaną kartę graficzną. Pobór mocy procesora 65 W. W tym zestawie mamy chłodzenie procesora i z tego chłodzenia będziemy korzystać. Płytę główną, jaką wybrałem, to MSI MPG X570 Gaming Edge Wi-Fi. Płyta główna w standardzie ATX. Posiada gniazdo procesora, socket AM4, 4 bańki pamięci DDR4. Maksymalnie ta płyta pomieści 128 GB. Mamy kostkę 24 pin do zasilenia płyty głównej. Mamy dwie kostki do zasilenia procesora, jedną 8-pinową, drugą 4-pinową. Gniazda rozszerzeń, jakie mamy na tej płycie głównej: PCI Express 3.0 x 16, jedno złącze, drugie złącze mamy PCI Express 3.0 x 4 i mamy trzy złącza PCI Express 3 x 1. Mamy też dwa złącza pod dyski M2. Chipset na tej płycie głównej jest chłodzony aktywnie. Mamy 6 portów SATA. Teraz przejdziemy do panelu tylniego płyty głównej. Tu znajdują się następujące złącza. Przycisk BIOS do flashowania BIOSu, dwa porty USB 2.0, port PS2 do starszej myszki i klawiatury, złącza Wi-Fi, 5 portów USB 3.2, HDMI, USB typ C, tu mamy kartę sieciową i kartę dźwiękową. I tak się prezentuje ta płyta główna. Pamięci, jakie wybrałem, to Corsair DDR4 2 razy 8 GB, taktowanie pamięci 3200 MHz. Pamięci posiadają radiator, opóźnienia pamięci CL16. Pamięci nie posiadają podświetlenia RGB. Dysk, jaki wybrałem, to Samsung 860 QVO. Pojemność dysku to 1 TB. To dysk jest 2,5 calowy, pod SATA 3. Maksymalna prędkość odczytu to 550 MB na sekundę, a prędkość zapisu 520 MB na sekundę. Wymiary dysku: głębokość 6,8 mm, szerokość 100 mm i wysokość 69 mm. Dysk o pojemności 1 TB.
W zupełności powinien wystarczyć na parę gier i programy oraz system. Zawsze można dokupić drugi taki sam dysk lub HDD dysk 2 TB. Teraz przejdziemy do karty graficznej. Kartę graficzną, jaką wybrałem, to Asus Strix RX 580. Karta posiada chłodzenie trzywentylatorowe. Chłodzenie jest aktywne. Z tyłu posiada karta backplate. Tu mamy 8 GB DDR5, a szyna pamięci 256 bitów. Taktowanie rdzenia 1340 MHz, a taktowanie pamięci to 8000 MHz. Porty, jakie mamy z tyłu karty graficznej, to jedno wejście DVI, dwa razy HDMI i dwa razy DisplayPort. Wymiary karty to 298 na 134 na 52 mm. Karta w zupełności sprawdzi się w grach tych nowych i tych starszych. Zasilacz, jaki wybrałem, to Silentium PC Supremo FM2. Format zasilacza ATX. Zasilacz ma 750 W mocy. Długość zasilacza to 160 mm. Złącza, jakie ten zasilacz posiada: 24 pin do zasilenia płyty głównej, jedna wtyczka, dwie wtyczki 4 plus 4 pin do zasilenia procesora, 4 wtyczki 6 plus 2 pin do zasilenia karty graficznej, 9 złącz SATA i 3 moleksy. Zasilacz posiada 120 mm wentylator. Zasilacz jest modularny, wszystkie kable mamy odłączane. Wymiary zasilacza to 87 na 15 na 161 mm. W zupełności taki zasilacz starczy do tego zestawu. W tym zasilaczu nie musimy wszystkich kabli podłączać, tylko podłączamy potrzebne nam kable. Mamy za to więcej miejsca w obudowie i mniej kabli. A jeśli chodzi o obudowę, to Silentium PC Armis AR3 TG RGB. Ta obudowa pomieści płyty główne w formacie ATX, Micro ATX, Mini ITX. Zasilacz mamy montowany na dole piwnicy. Mamy jedną zatokę 5,25 cala, na przykład do nagrywarki DVD. Fabrycznie mamy dwa wentylatory. Maksymalna długość karty graficznej, jaka tu wejdzie, to 365 mm, a maksymalna wysokość chłodzenia procesora to 159. Boczny panel mamy z hartowanego szkła. Na panelu przednim obudowy mamy przycisk power, dwa porty USB, złącze słuchawkowe, złącze mikrofonowe i regulator obrotów.
Ostatnia część naszego zestawu to nagrywarka DVD od Asusa, pod SATA. I także prezentuję ten zestaw komputerowy. To jest moja propozycja tego zestawu. Zawsze możemy coś zmienić. Za ten zestaw przyszło nam zapłacić 4625 zł. Ale jak doliczymy do tego przesyłki, to będzie około 4800. To dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam Was na kolejne filmiki. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.